Witam YouTube, mamy 12 maja, piątek. W dzisiejszym nagraniu, zanim przejdziemy do analiz, na wstępie chciałbym rozpocząć taką serię. Przed oczami macie moje ostatnie nagranie piątkowe i pod tym nagraniem są komentarze. Ja przed każdymi piątkowymi analizami będę starał się odpowiadać na wasze pytania, także zachęcam do tego, aby te pytania zadawać. Pierwszy komentarz, który tutaj widzę: popatrz na Teslę. Ok, w dzisiejszym nagraniu znajdzie się analiza tego waloru. Kolejne pytanie, czy mógłbym polecić jakiegokolwiek brokera? Słuchajcie, ja używam brokerów różnych. Są to brokerzy, którzy nazwą, że są sprawdzoni przeze mnie, bo ich po prostu używam, ale czy to są brokerzy, których chciałbym polecić? Nie, absolutnie. Żadnego brokera nie chciałbym polecić. To jest największe zło, jakie mogłoby być. Jeżeli chcesz używać brokera, to robisz to na własną rękę, ja żadnego nie polecam. Za wszystkie pozytywne komentarze z góry dziękuję, bardzo miło się to czyta. Tutaj mamy komentarz. Nie spina mi się analiza SP500 na wzrosty, a Bitcoin na spadki. Jeżeli USA ruszą na północ, Bitcoin nie powinien spadać. Ja jestem bardzo daleki od wystawiania takich tez na podstawie korelacji <clears throat> między rynkami. Moje analizy są na podstawie analizy technicznej, pewnej metody, która mi daje największe prawdopodobieństwo znalezienia miejsca popytowego bądź podażowego. Ja się głównie na tym opieram. Korelacji właściwie w ogóle nie używam. Wiem, że ona w jakimś stopniu istnieje, ale nie jest to podstawa do tego, żeby sądzić, czy rynek pójdzie w górę albo w dół. Podam przykład nawet ostatni. Pokazywałem Wam, że zakładam na USP 500 wzrosty. Tutaj nawet pokazywałem, że taką pozycję otworzyłem. I te wzrosty tu faktycznie są. I to było 4 maja. 4, 5 maj to było rozpoczęcie wzrostów. A na Bitcoinie 5, 6, 4 maj to jest rozpoczęcie właściwie spadków, które też zakładałem na Bitcoinie, prawda? Czyli tam zakładałem spadki, tu, przepraszam, na USP 500 zakładałem wzrosty, na Bitcoinie spadki i mimo tego, że jakaś korelacja gdzieś tam między tymi rynkami jest, bo oba są wyceniane do dolara, to jest jakby główna przyczyna tej korelacji moim zdaniem, to jednak się rozjechały te rynki, prawda? Kolejne pytanie, dzięki za analizę, nie ma sprawy. Dzięki za analizę, prośba o WIG20. Ok, nie ma sprawy, dzisiaj się zajmijmy indeksami, także spojrzymy sobie też na WIG20. Od razu prognozuję, że w dzisiejszej analizie będzie też oczywiście indeks chiński, którym, przypominam, będę Was męczył co tydzień. Dzięki, nie ma sprawy, miło posłuchać, dzięki, dzięki. BTC, interwał tygodniowo 2 lat rysuje się bull flag. Bull flag, czyli zapowiedź jakby dalszych wzrostów, rozumiem. Ok, albo zapowiedź dalszych spadków, zależy kto jak interpretuje, nie wiem, nie jest to jakby rzecz, która jest w mojej analizie technicznej. Jesteśmy teraz w kluczowym momencie, albo przebijemy kanał i hop to the moon, albo spadki do 3-5 tysięcy. Odniosę się do tego komentarza może przy analizie Bitcoina.
Dziękuję, dziękuję również. Dzięki za China, nie ma sprawy. Nie ma sprawy, dzięki, dzięki. Że podobny, na miniaturce wygląda podobnie jak Załęcki, ok. Jakby nie gniewam się, nie mam z tym problemu żadnego. <laughs> Jestem podobny, trudno. Z USP 500 wygląda, że za 2 lata wojna. Totalnie nie mam zdania. Totalnie nie mam zdania. Od razu na wstępie ostrzegam, że w tle może być słychać mojego syna. Jestem dzisiaj z synem sam w domu, także on tam sobie całkiem niedaleko siedzi i może wydawać dziwne dźwięki. Także nie gniewajcie się, niestety takie jest życie. A teraz już zapraszam do oglądania moich dzisiejszych analiz. A więc zaczynamy od analizy Bitcoina. Pierw spojrzenie z dużego interwału, czyli tygodniowy interwał. To, o czym od dłuższego czasu mówię, to Bitcoin jest cały czas w trendzie spadkowym. Było kilka stref podażowych, to była jedna strefa podażowa, która miała w ostatnich czasach dać spadki i dała. To była druga strefa podażowa, która miała dać spadki i dała, ale osiągnięty cel nowego dołka nie został, więc Bitcoin pokazuje tu jakiś sygnał do tego, że lokalny trend zostaje złamany i mamy szansę na większą korektę. Podkreślam, dla mnie cały czas ruchy do góry są jeszcze ruchami tylko i wyłącznie korekcyjnymi. Dopiero pokonanie gdzieś tutaj okolic 28 tysięcy dałoby mi przewagę na to, że jest coraz większa szansa na to, że ten dołek nie zostanie już pokonany, a jest większa szansa, że będziemy kiedyś atakować ten szczyt. Na tą chwilę tej przewagi jeszcze nie ma. W ramach tego, że trwa trend spadkowy, powtórzenie wielkości tej korekty, dojechanie do tej strefy generuje podaż i na tygodniowym interwale przy wysokim wskaźniku sygnał spadkowy nazywany, wyłączę oznaczenia, nazywany formacją spadkową objęcia bessy. Ok? Także tak wygląda tygodniowy interwał. Założenia z tygodniowego interwału dla tego trendu spadkowego jest ostatecznie zrobienie nowego dołka. Czy cena zrobi nowy dołek? Nie wiem, ale istotne miejsce zostało zaliczone i powody do tego, żeby otwierać pozycje krótkie i je prowadzić tutaj, <clears throat> takie kroki zostały podjęte.
Dzienny interwał. Na dziennym interwale ostatnio mówiliśmy sobie o tych wszystkich powodach do spadków i kolejnym powodem do kontynuacji spadków miało być przebicie tej tendencji wzrostowej, którą tutaj prowadzę. No i to się wydarzyło. Ta tendencja wzrostowa została złamana, została stestowana od dołu i mamy kontynuację spadków. Mówiłem Wam o tych strefach dwóch, które tutaj są. Są to strefy, które mają pewne znaczenie. Tłumaczyłem znaczenie tych stref na poprzednim nagraniu sprzed tygodnia, a teraz przypomnę. A więc dopóki żółta pierwsza strefa nie została osiągnięta, to mamy przewagę na spadki, że zanim wybijemy, jeżeli mielibyśmy w ogóle ten szczyt wybijać, to pierw musimy zaliczyć tą strefę. To jest nazywane przeze mnie jako minimum spadku, tak? Czyli tu miałem przewagi do tego, żeby to shortować przynajmniej nawet w lokalnych ruchach na mniejszym interwale, żeby co najmniej cena dotarła do tej strefy. Kolejna strefa jest to strefa dla lokalnego wzrostu. Teraz dlaczego mówię lokalnego wzrostu? Zasady, którymi się kieruję, nie mówią mi, wręcz zabraniają mi gdybać, że z tej strefy dostaniemy wzrost, który jeszcze raz wybije ten szczyt i jeszcze raz dotrzemy do tej strefy żółtej podażowej. Więc ja takiego założenia nie stawiam. Wiem, że może się wydarzyć w ramach bronienia tego lokalnego trendu, który nazywam <clears throat> korektą, lokalnego trendu wzrostowego. Wiem, że może wydarzyć się coś takiego, że cena stąd wybije ten szczyt, ale ja w takim handlu nie biorę udziału, czyli ja nawet jeżeli będę podejmował jakiekolwiek próby handlu do góry, to tylko na korektę, która maksymalnie to, co uważam, że może zrobić, to zrobić ruch wielkości tej czarnej korekty. Czyli to, czego bym się w najbliższym czasie spodziewał, jeżeli cena zaliczy strefę, która zaczyna się od okolic 25 tysięcy, to maksymalnie takiej reakcji popytowej, która byłaby wielkości tej czarnej korekty. Mało tego, po zrobieniu tej wielkości ja szukałbym kolejnych setupów do tego, żeby dołączyć do kolejnego spadku, który ma za zadanie zrobić minimalnie tutaj nowy dołek. Ok? Docelowo cały czas z tej strefy przewaga jest na to, żeby handlować short. Do kiedy ta przewaga jest? <clears throat> Do kiedy ta przewaga jest i kiedy uznałbym, że nawet mogłaby się pojawić okazja do tego, żeby handlować spot na dłuższy termin, który zakładałby, że jednak cały ten ruch zostanie złamany, a co najmniej ta cena wróci z powrotem do tej żółtej strefy. Otóż jeżeli narysowałaby się <clears throat> ten wzrost, o którym mówiłem z tej żółtej strefy, czekajcie, nałożę siatkę Fibo, żeby wam mniej więcej zobrazować, na jakich poziomach miałby to być.
Jeżeli cena faktycznie spadnie do poziomu 25 tysięcy i zaliczy poziomy Fibonacciego 3, 8, 2, 4, 1, 4 dla całego tego wzrostu, ok, to ja uznam, że to jest płytkie zejście. To znaczy, że dla scenariusza wzrostowego, scenariusza, do którego właśnie dążę, żeby wam go wytłumaczyć, jest to pierwszy ruch spadkowy. Tak? Ja jeszcze nie uznam, że ta trójfalowa korekta się zakończyła i że stąd jest potencjał, że mam na tyle wysokie prawdopodobieństwo, że cena idzie tu, że jeżeli uda mi się zapiąć pozycję, to będę ją trzymał już do szczytu. Absolutnie tak nie będę robił. Maksymalnie jak długo względem ceny trzymałbym tą pozycję, to jest, tak jak mówiłem wcześniej, wielkość tej czarnej korekty. Ale jeżeli wydarzyłoby się właśnie ten scenariusz taki, że mamy już to odreagowanie i cena stąd dalej spada, to ta struktura, która tutaj jest, jest dla mnie, może nie dla wszystkich tutaj mnie obserwujących, ale z moich zasad jest to ruch trójfalowy. Czyli to był pierwszy ruch spadkowy, drugi ruch wzrostowy i trzeci ruch spadkowy,
Cześć, tu Oskar Krypto z TRADE WARS. Analiza i przygotowanie tego typu materiału zajmuje chłopakom bardzo dużo czasu. Dlatego jeżeli doceniasz ich pracę, rozważ zostawienie subskrypcji i lajka pod filmem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Tylko w takiej formie YouTube pozwoli na to, aby iść dalej. Dzięki za wsparcie i Twoją obecność.
który miałby się tutaj pojawić, to pierwsze miejsce, które by mnie interesowało do zatrzymania potencjalnej fali C, to jest poziom 0,5. Ostatecznie 618, 667 są to poziomy, z których uważam, że po takiej strukturze może się wydarzyć sytuacja, gdzie uda się jeszcze raz wybić ten szczyt. Ja na razie nie zakładam, że już będzie to odwrócenie trendu na wzrostowy. Na razie zakładam, że maksymalnie co może się tutaj wydarzyć, to jeszcze raz wybicie tego szczytu. I ewentualnie prowadziłbym tę pozycję na zasadzie takiej, że prowadzę ją do wybicia tego szczytu i obserwuję, czy pojawiają się tu kolejne sygnały do tego, że cena może jednak spadać. Ok? To tak w ramach tego, czego oczekuję tutaj w jakiejś tam przyszłości do ewentualnego handlu na dłuższy termin do góry. Jeszcze do tego będę wracał, prawdopodobnie nie wydarzy się to w tydzień, więc za tydzień zaktualizujemy sobie taki scenariusz, który gdzieś tam mam z tyłu głowy. Więc podsumowując, w krótkim terminie <clears throat> dotarliśmy do miejsca, które niszczy już przewagę na spadki, ale też nie daje jeszcze przewagi na wzrosty. Więc na tą chwilę nie podejmuję tutaj żadnych decyzji. Jakby statystyka, prawdopodobieństwo odgadnięcia dla mnie w moich zasadach, w którą stronę pójdzie cena, jest 50 na 50, więc nie podejmuję decyzji, nie wiem, gdzie postawić nawet dla jakiejkolwiek pozycji tutaj stop lossa jako negacji jakiegoś scenariusza. Więc na tą chwilę najbardziej interesujące miejsce to jest początek strefy 1 do 1 tej korekty, czyli testowanie tutaj tego wierzchołka okolice 25 tysięcy jako najistotniejsze miejsce do pojawienia się popytu. I na razie nie zakładam, że popyt będzie większy niż wielkość tej czarnej korekty. Teraz mogłoby się wydarzyć tak, że ta strefa nie zostanie tutaj w ogóle jeszcze zaliczona, że teraz pojawi się ta czarna korekta. To tak samo jak w przypadku, czy stąd ta korekta się pojawi, czy stąd, to po wielkości, po narysowaniu się wielkości tej korekty szukałbym dalszych setupów na shorty po nowe lokalne dołki. Także tak wygląda na dzień dzisiejszy moim okiem Bitcoin, a teraz przejdziemy do kolejnego waloru i będzie to chiński indeks, na którym to po strukturach globalnych oczekuję wzrostów. Żeby do tych wzrostów dołączyć, to przypatruję się tutaj, jak wygląda ten spadek, który nazywam korektą i będę próbował ją zatrzymać. Na tą chwilę już zacząłbym opisywać tą strukturę jako pierwszy ruch spadkowy, drugi ruch wzrostowy i oczekuję jeszcze jednego ruchu spadkowego, jeżeli on się wydarzy. Ja nie mówię, że on się musi wydarzyć. Jakby miał się wydarzyć, to bym otwierał pozycję short. Nie mam tu przewagi, więc na tą chwilę, jeżeli się wydarzy spadek pod ten dołek, to już od poziomu 0,5 jest to pierwszy poziom, który może zatrzymać potencjalną falę C, ale największe prawdopodobieństwo mamy niżej, czyli w poziomie 618, 667 jako najistotniejsze miejsce z największym prawdopodobieństwem faktycznie zatrzymania tego trójfalowego ruchu i próba dołączenia do wzrostów. Jeżeli jednak nie wydarzy się ten spadek, nie spadniemy nawet poniżej tych dołków, a jednak cena poradzi sobie tutaj i wyjdzie przez tą przerywaną linię do góry, jest to pierwsza oznaka tego, że ten lokalny trend został złamany, więc jeżeli to była korekta i ona już się faktycznie zakończyła i nie będzie to korekta złożona, która jeszcze tam kiedyś spadnie, to ja będę podejmował tutaj pierwszą próbę dołączenia po korekcie, która mogłaby się wydarzyć z nad tej przerywanej linii. Czyli jeżeli cena dotrze nad tą przerywaną linię i wykona korektę głębokości tej czarnej, będę próbował dołączyć do rynku na dalsze wzrosty, czyli dołączenie do tutaj, miejmy nadzieję, trendu wzrostowego, bo na razie jeszcze tutaj trendu wzrostowego nie ma, prawda? Walczymy z tego miejsca o to, żeby ten trend spadkowy, który mamy za plecami, zamienić na trend wzrostowy. Jest to istotne miejsce do tego, żeby się to wykonało. Więc na tą chwilę żadne decyzje, a jakie scenariusze tutaj, jakich scenariuszy oczekuję, Wam przedstawiłem i jakby były jakieś pytania jeszcze do tego, to proszę pisać w komentarzach. Kolejnym walorem będzie WIG. W komentarzach była prośba, żeby na niego spojrzeć i moje spojrzenie na WIG jest takie. Pierw byśmy przeszli sobie na miesięczny interwał. Miesięczny interwał wygląda nijak. Co znaczy nijak? Że ja ostatecznie nie mam odpowiedzi, jaki to jest trend, bo ani to nie jest czytelny trend wzrostowy, ani to nie jest czytelny trend spadkowy. Cena po prostu porusza się w jakiejś tam przestrzeni cenowej, gdzie robimy niższe tutaj lokalne wierzchołki, A dołki tak powiedzmy ani niższe, ani wyższe, gdzieś tu mamy podwójne dno, gdzieś mamy testowanie tego podwójnego dna. Może wydarzyć się tak, tutaj jakby nie mam mocnych przesłanek, może wydarzyć się tak, że cena jednak wyjdzie tutaj ponad tą linię trendu i złamie tą konsolidację taką dużą i narysuje nam tutaj przewagę na zrobienie trendu wzrostowego na WIG-u. To oznaczałoby to, że tutaj w przyszłości będziemy poruszać się w systemie, gdzie do góry rysują się impulsy, a do dołu korekty. Na tą chwilę jest jeszcze za wcześnie moim zdaniem, żeby już taką tezę postawić, że tutaj na pewno wyrysuje nam się trend wzrostowy. Bardzo bardziej lokalnie, jakiś tygodniowy interwał wygląda następująco. Przyglądałem się tutaj temu trendowi spadkowemu i ten ruch, który się tutaj wydarzył, ewidentnie złamał ten trend spadkowy. Tak? Czyli to, czego ja oczekuję, to to, że do góry narysował się impuls, do dołu korekta. I taką próbę na grupie podejmowaliśmy. Na jednym z live'ów poniedziałkowych żeśmy tutaj pozycję zajmowali na podstawie sygnału, który wyrysował się na interwale dziennym. Tak, narysował się shakeout i powiedziałem, że po tym sygnale po prostu biorę takie wejście. I <clears throat> od tamtego czasu mamy wzrosty, gdzie minimum tych wzrostów to było przybicie tego szczytu. To się wydarzyło. I tu podjąłem decyzję o tym, żeby zrealizować znaczną część tej pozycji, ale nie całą. Dlaczego nie całą? Bo tak jak pokazywałem Wam długoterminowe założenie, że mogłoby się wydarzyć tak, że po złamaniu tego trendu, że tutaj wyjdziemy na linię trendu i zamienimy to w trend wzrostowy, to ja taką pozycję zostawiam, a prowadzić tą pozycję będę w następujący sposób. Jeżeli tu się wydarzy korekta, która będzie minimalnie na 50%, to <clears throat> i po tej korekcie, po minimum 50% cena wyjdzie przez szczyt, to ja będę tego stop lossa przestawiał pod dołek. Jeżeli dla kolejnego impulsu pojawi się korekta, która będzie minimalnie 50% w stosunku do kolejnego impulsu i wyjdzie przez szczyt, to znowu tego stop lossa będę podciągał pod dołek. I będę to robił do momentu, aż mnie wyrzucą z rynku po prostu. Gdzieś kiedyś zrobią coś, co będzie miało niższy dołek, czyli ryzyko, że trend się zmieni. Czyli dopóki będą wyższe szczyty, wyższe dołki, ja będę te stop lossy po prostu podstawiał pod szczyt. Ewentualnie, jak narysuje się w dużym interwale <clears throat> tygodniowym sygnał do spadku w postaci formacji świecowej z wysokim wskaźnikiem RSI, też będzie to dla mnie sygnał do ewentualnego wyjścia. Tutaj lokalnie nie mam na tyle mocnej analizy, która mówiłaby kurczę zamykaj albo kurczę otwieraj shorta, nie? Jakby sprawa nie jest rozwiązana. Na razie zakładam, że będą dalsze wzrosty, nie widzę na tą chwilę oznak do tego, żeby rynek miał już zawrócić. A mało tego, ten lokalny trend został złamany i aktualnie trwamy w trendzie wzrostowym. Mamy wierzchołek, dołek i wyższy wierzchołek, więc to, czego oczekuję, że kolejny spadek nie wybije tego dołka.
Tak? Jeżeli ma tutaj się budować dalej trend wzrostowy i na tej zasadzie tutaj opieram swoją analizę, że złamany ten trend spadkowy, buduje się trend wzrostowy, do którego już wcześniej dołączałem i czekam. Kolejna analiza będzie to analiza Tesli na prośbę Grupowicza. Nie Grupowicza, tylko przepraszam, subskrybenta. Właściwie nie wiem nawet, czy subskrybenta, po prostu osoby, która poprosiła w komentarzu, żeby narzucić na to okiem. A więc Tesla. Tesla długoterminowo wygląda bardzo ładnie, prawda? Gdzieś wystartowaliśmy z bardzo niskich poziomów, tutaj cały czas trwał bardzo silny, mocny trend wzrostowy, który nie trwa wiecznie, żaden trend nie trwa wiecznie, kiedyś się kończy, a co najmniej dostaje korektę. Na tą chwilę, jeżeli to jest korekta, a raczej jest korekta, bo wątpię, żeby Tesla miała spaść poniżej zera, chyba że po prostu zniknie z rynku. Ale <clears throat> takiego założenia nie mogę sobie postawić, więc na tą chwilę zakładam, że to jest korekta. Jeżeli to jest korekta i miałbym szukać tutaj struktury korekcyjnej, jako znam, to ten spadek jest spadkiem głębokim i oznaczyłem go falą A. Jeżeli tak, to narysuje się fala B i C i może później będą wzrosty, także do bardzo długo <clears throat> trzeba tutaj poczekać na wypełnienie takiej struktury. To nie oznacza, że nie robiłbym nic. Na tą chwilę trzymałbym się tego, że ten ruch, który się tutaj wyrysował, ten lokalny trend spadkowy, to jest właśnie trend spadkowy. I tego bym się trzymał. Co to oznacza? Przechodząc na dzienny interwał, na dziennym interwale mamy układ, który robi coraz niższe szczyty, coraz niższe dołki i dopóki ten układ się utrzymuje, czyli dopóki nie mamy wybicia tego szczytu, to ten trend spadkowy trwa. Trochę późno się dowiemy, jeżeli faktycznie cena wyjdzie przez ten szczyt, że to już faktycznie koniec trendu spadkowego, prawda? Więc ja podejmuję tutaj taką próbę na wcześniejsze dołączenie. Na tą chwilę cena dociera do miejsca podażowego. Jest to nic innego jak powtórzenie <clears throat> korekty w trendzie, czyli wielkości korekty. I z tego miejsca ten trend, który tu jest za plecami, on będzie chciał zrobić nowy dołek. I to powinno być główne założenie tradera. Ja bym się trochę tutaj nie poddawał z tymi wzrostami i jeżeli wydarzyłaby się sytuacja taka, że cena spadnie jeszcze niżej w okolice 146-140 dolarów, ale nie głębiej niż 135 dolarów, to cały czas jest to miejsce idealne do tego, żeby podnieść cenę minimalnie nad ten szczyt albo nawet kontynuować wzrost. Okay? Jest to na tyle fajne miejsce. Tylko najgorsze w tym wszystkim jest to, że jednak ta strefa ona nie jest zgodna z kierunkiem trendu. Czyli ja jako osoba, która od zawsze Wam mówię, że ja się poruszam zgodnie z kierunkami trendów, to jeżeli jest trend spadkowy, to ja powinienem tutaj uczestniczyć w spadkach. Okay?
Więc na razie nie podpalałbym się z założeniem, że to musi się coś takiego wydarzyć. Potraktowałbym to, że to idzie tylko na korektę. Jeżeli wydarzy się tak, bo tutaj nie podejmowałbym na tą chwilę żadnych decyzji, bo decyzję, żeby podjąć, to była decyzja po tej formacji wzrostowej, której osobiście nie podjąłem. Ale jeżeli wydarzy się tak, że cena spadnie do tej strefy i faktycznie narysuje się popyt, to jeżeli ten popyt będzie wielkości tej czarnej korekty, czyli wielkości tej korekty, która się tu narysowała, to ja bym zdecydowanie myślał o częściowym wyjściu z rynku albo wyjściu kapitałem, który zainwestowałem, zostawić ten, który został do przerobu na dłuższy termin. Jeżeli to faktycznie miałoby wytrzymać, to niech sobie idzie. A nawet pokusiłbym się o to, że w ramach trendu spadkowego, który mamy za plecami, to po powtórzeniu tej korekty powinny odbyć się dalej spadki i szukałbym tutaj sygnału na dołączenie do shorta z targetem nawet po nowy dołek. Ok? Czyli na tą chwilę, tak jak widzicie, mam to opisane w ten sposób, że A, B i że tutaj będzie C i jazda do góry. To alternatywę może narysuję Wam na czerwono. Fala A do góry, fala B w tej strefie, oj, przepraszam, jeszcze raz. Fala A do góry, fala B w tej strefie, fala C. Weźmy sobie kolor czerwony. Duże. Jeszcze raz czerwony. Scenariusz czerwony. I teraz zasięg. Zrobię symulację. Jeżeli zmierzyłbym to korektę i ta korekta ruszyłaby z tego miejsca, to ta przestrzeń jest do szukania sygnału do dalszych spadków po nowy dołek. Przestrzeń, która już została naniesiona, jest to przestrzeń, z której uważam, że wzrosty mogą dotrzeć do tej strefy jako maksymalnie to, co powinno się zrobić w ramach trendu spadkowego, przypominam, ale może wydarzyć się tak, że jednak ten trend się w końcu złamie i po korekcie dostaniemy dalsze wzrosty, więc tu nie rezygnowałbym, jeżeli taki handel bym podjął, o całkowitym wyjściu z rynku. Czyli podsumowując, Tesla jest cały czas w trendzie spadkowym, który prędzej czy później się musi zakończyć, gdyż przeze mnie jest to nazywane jako globalna korekta dla tych gigantycznych wzrostów, które trwały tutaj od początku właściwie istnienia tej spółki. Więc w ramach tego trendu spadkowego cena ze strefy 1 do 1 robi spadek, ale robi go na tą chwilę ruchem trójfalowym, który przypomina korektę. I dopóki jest to taki ruch trójfalowy, to z tych poziomów 618, 667 po domknięciu tej luki można spodziewać się reakcji popytowej w ramach nawet tego trendu spadkowego, reakcji popytowej wielkości tej czarnej korekty, która to ma za zadanie sprowadzić cenę po nowy dołek. Jeżeli jednak miałby się trend złamać, to my z tej strefy dostaniemy tylko reakcję podażową i dalsze wzrosty. Tego nie wiem.
To była ostatnia analiza przygotowana dla Was na dzisiaj. Ja Wam życzę miłego weekendu. Słyszymy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć.